Ja dzisiaj robię ocenkę motywu. Zaczniemy sobie od bluzeczek. Ja na razie swoją postać rozbiorę. A, ogólnie to ta bluzka nie jest zła, jest git, ale trochę drogie rzeczy są. To mi się w ogóle nie podoba, jeszcze siedem deksów. To, to też nie jest złe. Wydaje mi się, że trzeba by było zmienić kolor na czarny i lepiej, ale też jakoś ładnie nie wygląda. To jest piękne w ogóle, jakbym to chciała, ale na razie nie mam deksów. To też jest spoko, tak mi się wydaje, że to jest z tego motywu, ja do końca nie ogarniam motywów. O, to jest piękne w ogóle. To mi się w ogóle ani trochę nie podoba, to jest brzydkie. To jest git, tak się zmieni kolor. To jest takie so-so, to znaczy little. To jest powtórka, ale też bardzo ładna. Mi się bardzo podoba ta sukienka. Ale niestety jej nie wezmę. Ta sukienka jest też w miarę dobra, nie jest zła. Mm. To jest piękne. To jest piękne. To jest obrzydliwe. To tak samo, to jest brzydkie. Um, te buty są brzydkie jak dla mnie. To są czapki, akcesoria do włosów. O, to diabełki są fajne, tylko wydaje mi się, że w innych kolorach. Problem jest taki, że kolor jest tylko jeden. W białym to ładnie wygląda, ale czarny jest lepszy. Ale troszeczkę drogie. Tego klauna nie wiem, czy był, bo nie widziałam. Okulary, bo okularów też nie ma, biżuteria, takie coś dla mnie to jest w ogóle brzydkie. Szaliki też nie, tu też nic. To jest piękne z innego motywu. To jest też ładne w miarę. To jest w ogóle okropne. Okej, teraz uroda. To jest gites, tylko nie w tych kolorkach. Bardziej powiedziałabym, że w takich to ładniej wygląda. Mm, to, to jest dla mnie jakieś dziwne w ogóle. Brzydki kolor strasznie. Mm, jest strasznie podobne do tego. To jest piękne, to się bardzo ładnie pasuje. Tylko zmienię sobie włoski takie, wiecie. <laughs> Wiem, że to brzydko wygląda, ale nieważne. Mm, nie wiem, nowe paznokcie chyba już były, tutaj nic nie będę. To jest ładne. To jest takie średnie. Ten palec jest piękny, ja bym go chciała mieć. Oczek żadnych nie ma nowych. Nie wiem, czy brwi się pojawiły, czy mi się wydaje. Na pewno nosek jest nowy i nosek jest bardzo ładny. Pojawiły się też nowe te rozmiar twarzy, bo, bo nie było wcześniej tego drugiego. Ten jest bardzo ładny. I moja ocenka motywu to jest takie solidne osiem na dziesięć. Nie jest zły, ale niektóre rzeczy są brzydkie. Pa!